Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem oczywiście Centaler i witam Was w kolejnym unboxingu mangowym. No to zacznijmy od otwierania paczki. Ładne, piękne cięcie. Akurat dosyć długo musieliście czekać <laughs> znowu na unboxing, bo 2 miesiące znowu. Ale między tymi unboxingami mieliście przecież anime w polskiej telewizji, mieliście Czy rozpoznasz anime, więc raczej zawsze w tym jednym miesiącu zawsze raczej będzie filmik. Tylko się zobaczy, co będzie w maju. Na razie jeszcze troszeczkę nie mam pomysłu, co w maju będzie, ale może unboxing, może anime w polskiej telewizji. No to wywalamy sobie tak kartony. Fajne mamy tutaj te. Żeby nam tutaj wszystko fajnie, bezpiecznie dotarło do naszego celu, do naszego domu. To pięknie wywalamy. No i wyciągamy nasze mangi. Akurat tym razem oprócz mang mamy dodatek, który można powiedzieć, że to jest drugi raz, jak przy unboxingu mangowym jest coś innego. Też był jeden unboxing, gdzie tam był inny komiks. To sobie otwieramy z tej folii bąbelkowej. Sobie wyciągamy to wszystko i za chwilę będę wam wszystko pokazywał, co sobie kupiłem. Ok, folię wywalamy. Tutaj mamy jeszcze drugą folię. Ok. O, i tutaj mamy coś ciekawego, ok. Tylko nie pamiętam, żebym Ranmę jedną drugą kupował. Ciekawe. Ok, no to teraz przejdźmy sobie do samej już prezentacji tomików. Ok, przepraszam Was za to wszystko, że tak to wolno idzie, ale to jest dosyć duży unboxing, właśnie podobny, zawsze taki sam jak zwykle, ale coś dodatkowego jest. Czarodzieje i ich dzieje tom pierwszy. Dokładniejsza prezentacja i tak dalej będzie na kanale, nie wiem, za kilkanaście dni oczywiście, jeśli będziecie tego chcieli. Teraz sobie zobaczymy, jaki to ma format normalny.
Jest grubszy, ale za to ma mniejszą wysokość, jest trochę mniejszy od Kaczogrodu Dona Rosa. Co do naszej serii z Dona Rosy, tej najnowszej, to na pewno jest znacznie mniejszy. Ale twarda okładka i tak fajnie. Oczywiście, jak będziecie chcieli trochę więcej się o nim dowiedzieć, to zapraszam na filmik, który będzie, nie wiem, za kilkanaście dni z prezentacji tego tomiku. A teraz przejdziemy już do samych mang. Okej, zaczynamy. Zacznijmy najpierw od tej karteczki. Od chyba kartki pocztowej. Po prostu takiej karteczki z Ranmy jedna druga. Nie wiem, jakim cudem ją dostałem. Ciekawe. I zacznijmy pierwszym tomem, czyli Spy x Family, ósmy tomik. Akurat anime weszło, to na pewno coraz więcej ludzi ogarnęło się. O! Fajna, bardzo fajna komedia, bardzo fajna seria. Zabawna bardzo. Ania jest bardzo urocza. Więc może sobie kupimy pierwszy tomik. A tu i macie już właśnie tom ósmy. Teraz przejdziemy sobie do Beztroskich Dni, tom trzeci. Marcowy Lew, tom 13, czyli cały ark z pewnym osobnikiem, który nawiedzał siostry, które tam pomagały naszemu głównemu bohaterowi, to już się raczej skończył. Teraz przyszło czas na shogi. 13 tomik. Kaguya-sama, tom 9. Yona w blasku świtu, tom 16. Shirayuki, Śnieżka o czerwonych włosach, tom 20. I tutaj mamy już końcowy tom, już zakończona seria, czyli Perfect World od Kotori, tom 12. Piękna, fajna historia, już zakończona. Ja nie mogę się doczekać, jak sobie przeglądnę ten tomik.
Jak się zagłębię w tą historię i zakończę ją w duszy i w tym w sercu. Blue Period, tom drugi i tom trzeci. Okej, jeszcze mamy, strasznie dużo tego jeszcze mamy. Okej. GTO, czyli Great Teacher Onizuka. Reedycja, żeby nie było. Tom trzeci. Okej. One-Punch Manik, o przepraszam was. One-Punch Manik, tom 23. W końcu wydany. I mamy tutaj jeszcze Odrodzony jako galareta, tom 13. I ostatnie mangi to mamy całą serię, czyli Shadows House. I zacznijmy od tomu trzeciego. Piękne te okładki są. O, tom czwarty. No piękniusie po prostu. Tom piąty. I tom szósty. Okej, to byłoby już na tyle z naszego unboxingu. Tak jak mówiłem, jeśli ktoś jest ciekawy z czarodziejami i ich dziejami, prezentacją, to oczywiście zapraszam na film, nie wiem, za tydzień albo za kilka dni. Jeśli będziecie chcieli bardzo mocno, to mogę nawet jutro albo pojutrze nawet wrzucić. Ale to zależy wszystko od was. A jeśli chodzi o inne filmy, to możliwe, że w maju, gdzieś tam po majówce, będzie jakiś unboxing. Nie wiem, się zobaczy. No to ja was żegnam i do zobaczenia.